I sell popcorn at the pictures that work me till 3.
Witam Was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft, jest to już piąty odcinek. Dzisiaj się zajmiemy szklarnią, no i troszeczkę poopowiadamy. Zapraszam Was serdecznie. Dobra, witam. Ja już tu zacząłem takie lekkie prace, a i spadłem. Super. Leciutkie prace zacząłem. Dobra, chcę Wam serdecznie podziękować za ponad 100 widzów. Jest to dla mnie, no, super liczba, jak na początki moje. A dziękuję Wam wszystkim. Planuję jakiś jubileusz, może, nie wiem, escape, coś takiego bym proponował z mojej strony. Mam dirta, mam, dobra. Co by tu Wam jeszcze powiedzieć? To tak, budujemy dzisiaj w tym odcinku szklarnię trzciny, czy tam bambusa. Zajmiemy się tym, no, nie będzie to długo trwało, ale mam jeszcze małą niespodziankę. Jak co wygląda u mnie. Małe zmiany. Nie wiem, może propozycje od Was. Nie no, zobaczymy jeszcze. Nie miałem pomysłu na ten odcinek, ale to miało być po prostu podziękowania dla Was, że subskrybujecie mnie, oglądacie, interesujecie się moim kanałem. O to mi po prostu chodzi. Dobra, oj, noc. Teraz trzeba iść spać. To ja pójdę spać i widzimy się rano. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się, no, opowiedzeniem troszeczkę. Tam jest moja kopalnia. Tutaj jest wykończona już fabryka trzciny, szklarnia. Dobra, jak widzicie, przyszykowałem się. Żelazne narzędzia. Dobra, tak wygląda moja kopalnia. Tutaj jest właśnie ten mob spawner. Użyję go może w następnym odcinku. Tutaj mamy właśnie oszklone wszyściutko, łóżeczka, piecyki. No i oczywiście mały magazynek, dobra. Opowiem Wam troszeczkę. Tak ogółem to nie będę schodził niżej, bo potrzeba mi tylko kamienia przetopionego bądź kobla po prostu. Będę budował dosyć duży projekt, do którego jest mi potrzebny cobblestone lub clear. O, to już zależy. No mniejsza z tym. Jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli film się Wam podoba, to dawajcie łapki w górę, bo to jest informacja dla mnie, że film się podoba, warto nagrywać, coś tam zmienić i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli komuś się nie podoba film, to dajcie łapki w górę, dajcie łapki w dół i nie wiem, napiszcie sensowny komentarz dlaczego, żebym wiedział, co mógłbym poprawić w mojej serii.
No i to tyle. Tak jak mówiłem, w tym odcinku nie będzie długo, bo po prostu pokopiemy chwilę, ale na następny odcinek już obiecuję coś długiego, coś fajnego. No, mniej więcej. Zależy, co kto lubi. Ale myślę, że spodoba się. No więc tak. Mogę powiedzieć, że to będzie coś takiego jak kościół? No, klasztor, świątynia, kościół. Coś takiego, ale... A zarazem nie. Więc będziecie musieli zobaczyć szósty odcinek. Nie ma bata, no i już. Dobra. Dziękuję oczywiście wszystkim serdecznie za ponad 100 subskrypcji. Ponad 100 subskrypcji. Mam zamiar nagrać może jakiś mały jubileusz. No, może. Ale to zobaczymy. Mały escape'cik, coś takiego. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak jak chyba wspominałem, mam już oryginalnego Minecrafta. Zakupiłem się. Tak wygląda mój skin, jeżeli go nie pokazywałem, a jeżeli tak, to przepraszam. Tak wygląda z tyłu. Jest troszeczkę czarniutki, ale fajny. Jakieś słuchawki, nie wiem, podoba mi się. Dobra, mniejsza z tym. To tak jak mówiłem, to ja was może pożegnam na chwilę, albo nie, dobra. Pokopiemy trochę, by nie było, że w odcinku nic nie ma. Dzisiaj będzie taka może mała zapowiedź i początek nowego. No, coś takiego wymyślimy może. Ale to zobaczymy. Oj, pod siebie się nie kopię. Tu jest troszeczkę ciemno, powiem wam, ja nic nie widzę, więc... A tym bardziej wy, bo YouTube to niestety przyciemnia, więc ja pokopę jakoś tak, nie wiem, na widoku. Tak jakoś pokopę na razie i porozmawiamy. Co by wam tu jeszcze powiedzieć? Planuję może vloga. Tak, pokażę swoją twarz, będę nagrywał. Nie wiem, jak to wyjdzie. Pewnie nieprofesjonalnie, bo to będzie początek, ale z dnia na dzień to się zmieni. Więc jeżeli jesteście za vlogiem lub audiologiem, piszcie w komentarzach pod tym filmikiem. I tak jak prosiłem o te łapki. No i to tyle chyba na dziś. Powiem to jeszcze tak.
W następnym odcinku, no, planuję, no, 15 minut co najmniej ten odcinek będzie miał, jak nie i dwie części. Myślę, że to będzie coś ciekawego. No, ale już się powtarzam, więc co ja tu będę dalej mówił. Więc trzymajcie się, pozdrawiam was. A, i jeszcze coś. Niestety mój nick się zmienił. Już nie jest Carpe Diem, ponieważ nie udało się takiego ustawić. Jest teraz nick tylko Diem. DJEM, ale nadal będę się podawał jako Carpe Diem. Jest to tylko nick w Minecrafcie, więc... A tak się nazywam oryginalnie, więc... No, tak to powiemy. Więc pozdrawiam was, trzymajcie się. Miłego weekendu. No i pozdro, Carpe Diem.